Siódma edycja konferencji Technologie bezwykopowe NO-DIG POLAND cieszy się dużym zainteresowaniem zarówno firm krajowych, jak i zagranicznych. Dotychczas odwiedzały nas delegacje z różnych krajów, ze wszystkich kontynentów. Tu gościliśmy z Ameryki Południowej Kolumbijczyków, z Ameryki Północnej bardzo często mamy różnych przedstawicieli, także z Azji, Hongkongu, Japonii, Chin. Obecnie w bieżącym roku mamy uczestników z Australii, Stanów Zjednoczonych, Białorusi, Niemiec, Wielkiej Brytanii. Bardzo ciekawy referat przedstawił dyrektor najważniejszego Centrum Technologii Bezwykopowej z Luizjany, dr Izelej, dotyczący wyzwań, problemów związanych ze stosowaniem technologii bezwykopowych. Jest to najbardziej renomowany ośrodek naukowy w zakresie technologii bezwykopowych na świecie. Konferencja spotkała się z dużym zainteresowaniem także wystawców. Cechą odróżniającą nas od większości konferencji w tym roku była bardzo duża liczba referatów naukowo-szkoleniowych, pokazujących badania prowadzone w zakresie technologii bezwykopowych. Odwiedzili nas przedstawiciele różnych ośrodków naukowych z kraju. Kolejną konferencję będziemy organizować za 2 lata, podobnie jak poprzednie w 2018 roku. Zapraszamy, podobnie jak obecnie, wszystkie firmy. Istnieje szansa na marketing swoich wyrobów, urządzeń, technologii, z uwagi na fakt, iż gościmy bardzo wielu przedstawicieli firm wodociągowo-kanalizacyjnych. Niektóre wręcz w sposób bardzo liczny odwiedziły nas, przykładowo wodociągi lubelskie w liczbie 11 osób, ale także praktycznie byli przedstawiciele wszystkich wodociągów znaczących z Polski. Także jest to bardzo dobra okazja, aby zaprezentować swoje wyroby, gdyż mogą być one później wdrożone, zastosowane w tych przedsiębiorstwach, które nas odwiedzają.